Witam wszystkich serdecznie na kanale Rekin Srebra. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zademonstrować monety, które kupiłem jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Chciałbym domknąć ten rok całkowicie i zanim przejdziemy do planów zakupowych i przeglądu całego stosu, to jeszcze chciałbym tutaj zaktualizować kilka monet. Tak więc, żeby nie przedłużać, łapka w górę, subskrypcja i lecimy z tematem. Tak więc lecimy, moi drodzy, z tymi monetami, ponieważ jest kilka pozycji, które wzmacniają mój stos inwestycyjny. I tak jak widzicie, w mojej dłoni czwarta moneta z serii Bestii Tudorów, jednorożec Seymourów. Bardzo ciekawe wykonanie, duże detale i jeśli ktoś poszukuje właśnie ciekawych pozycji do swojej kolekcji, aby gdzieś te monety sobie eksponować na biurku czy też w gablotce, to myślę, że właśnie takie dziesięciouncjówki mogą być naprawdę bardzo fajną gratką, takim sztosem właśnie, aby gdzieś sobie to wyeksponować. Ja osobiście będę chciał sobie zebrać trzy komplety. Jeden zostanie do mojej kolekcji, a dwa pójdą oczywiście na handel, na flipa. Zobaczymy, jak będzie się to cenowo przedstawiać. Póki co ceny są bardzo przystępne. Za takie monety trzeba zapłacić około tysiąca stu do tysiąca dwustu złotych, w zależności w jakim sklepie robicie zamówienie. Jeśli chodzi o mnie, to bardzo, bardzo jestem pozytywnie nastawiony do tej serii. Tak jak powiedziałem, będę chciał tutaj sobie te dziesięciouncjówki koniecznie zebrać. Dwuuncjówki również będę chciał zebrać sobie kilka kompletów. Myślę, że około pięciu kompletów będę chciał zostawić na handel na dłuższy horyzont czasowy. Moi drodzy, w tej chwili te monety gdzieś są w okolicy dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu złotych za monetę, tak więc nie są to jakieś gigantyczne pieniądze. Płacimy troszkę więcej niż za zwykły bulion, tak więc myślę, że warto jest sobie akumulować właśnie tego typu monety. Oczywiście nie są to żadne porady inwestycyjne, tylko opinia człowieka, który już jest troszeczkę na tym rynku i chciałbym się podzielić właśnie swoimi przemyśleniami. Ale tak jak widzicie, bestie królowej bardzo fajnie cały czas na rynku wtórnym trzymają wysokie ceny i myślę, że tutaj bestie Tudorów poprzez śmierć królowej, poprzez te właśnie zawirowania na tych awersach, myślę, że tutaj też da się ugrać coś ciekawego, ale stawiam, że będziemy musieli troszeczkę poczekać, dłużej na takie właśnie zwroty z tej inwestycji. Około dwóch, może trzech lat zobaczymy, jak będzie się rynek kształtować. Jeśli będziemy mieć wzrosty na złocie, to oczywiście srebro również powinno eksplodować. Jakie będą to liczby, tego nikt tego nie wie, nikt tego nie przewidzi. Wiemy doskonale, że rynek złota i rynek srebra jest bardzo mocno shortowany. Obniżają cenę na kontraktach terminowych, a fizyczne metale są skupowane. Gdyby nie kopalnie, gdyby nie wydobycie i w pewnym rodzaju protesty górników, to mielibyśmy jeszcze większe obsówki, ale zobaczymy w tym roku, co się będzie działo. Być może złoto przebije swoje A T H ponownie, może zobaczymy dwa i pół tysiąca dolców, to wtedy srebro również powinno nadgonić i na to stawiam. A w tym momencie, póki jeszcze są bardzo fajne, korzystne ceny, to korzystam i będę akumulować. Następnie trzy sztuki dwuuncjowego Wiedźmina wzmacniają mój stos inwestycyjny. Stawiam, że dwuuncjowy Wiedźmin zrobi bardzo dużo zamieszania na rynku wtórnym. Zobaczycie za dwa lata, jak będzie się kształtować cena tych walorów. W tym momencie jest bardzo małe zainteresowanie. Tak jak mówiłem we wcześniejszym materiale, że widzę bardzo duże podobieństwo do roku dwa tysiące dziewiętnastego, do początku dwa tysiące dwudziestego roku, jak właśnie takie walory premium czy też super premium były po prostu hejtowane, nie było zbyt dużego zainteresowania i dlatego też właśnie w tym momencie uważam, że jest to bardzo dobry moment, aby zakumulować sobie te pierwsze monety z serii i za dwa lata będę tutaj flipować na tych monetach. Oczywiście materiały będą opublikowane. W tym momencie też już podliczam wszystko z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ też kilka pozycji sprzedałem, tak więc w podsumowaniu też przedstawię Wam, jak to będzie się wszystko kształtować. Następnie dwie sztuki dwuuncjowego Cyberpunka i mamy tutaj tą samą historię. Uważam również, tak samo jak przy Wiedźminie, że ta moneta ma duży potencjał, niski nakład, jest tylko ograniczony do trzech tysięcy sztuk. Pierwotnie miało być dziesięć tysięcy, ale Mennica postanowiła ograniczyć ten nakład do trzech tysięcy sztuk, tak więc myślę, że jest tutaj bardzo fajny sztosik, który będzie sobie czekać na za dwa lata na flipa, tak więc tak to, moi drodzy, się przedstawia. Tak więc podsumowując cały materiał, mamy dwadzieścia dwie uncje monet premium, które wzmacniają mój stos inwestycyjny. Chciałem zrobić taki krótki materiał, ponieważ nie chciałem, aby mi się to mieszało z rokiem dwa tysiące dwudziestym czwartym. Chciałem tutaj jeszcze domknąć właśnie swoje monety, swoje inwestycje z dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
A kolejny materiał już będzie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tam przedstawię Wam, co kupiłem, co sprzedałem. Podsumujemy wszystko, podliczymy, ile mamy srebra, ile jest złota, ile jest monet premium, super premium i oczywiście przedstawię Wam swoje plany zakupowe na ten rok, jak to będzie się przedstawiać. A na tą chwilę chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał, za wszystkie łapki i komentarze pod filmami. Dziękuję też wszystkim osobom, które wspierają mój kanał finansowo. Bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.